Cześć, witajcie, tutaj Pyszny Lublin. W tym tygodniu w poniedziałek odkryliśmy w sumie trochę niechcący restaurację Bombardino Botanik. Trochę niechcący, bo byliśmy akurat w cukierni czekoladowej na Liliowej. Zaczęliśmy od deseru w cukierni, potem uświadomiliśmy sobie, że nie do końca mamy po co wracać do domu, bo lodówka świeci akurat pustkami. A że po drodze mijaliśmy Bombardino Botanik, jak zawsze było tam pełno ludzi, to pomyśleliśmy, że w sumie to tylko nas tam brakuje. Byliśmy, podobało nam się i pomyśleliśmy, że chętnie Wam o tym opowiemy i trochę Wam pokażemy tego, co, co zastaliśmy w Bombardino. Um, od razu Wam szczerze powiem, że krytykami kulinarnymi jakimiś specjalnymi nie jesteśmy. Nie będziemy się tutaj wznosić na wyżyny krytyki kulinarnej. Powiedziałabym raczej, że jesteśmy taką dosyć przeciętną rodziną z przeciętnymi upodobaniami kulinarnymi. W zasadzie to coś musi być naprawdę bardzo niedobre, żeby nam nie smakowało, ale mamy swoje upodobania właśnie. Bo dużo gotujemy w domu. Na pewno nie lubimy, kiedy jest za tłusto, nie lubimy, kiedy jest zbyt dużo soli, bo na co dzień mało solimy. A poza tym, a poza tym bardzo łatwo nas w sumie zadowolić. Nie, tego nie powinnam mówić. A więc stop, wróć, cięcie. Wcale nie tak łatwo nas zadowolić. Żeby nas zadowolić, musi być bez przesady z tłuszczem, bez przesady z solą i musi być smacznie. Co oznacza smacznie? Dla każdego smacznie oznacza coś innego, ale, ale nie, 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 nie. To nie jest tak, że nas bardzo łatwo zadowolić oczywiście. Bombardino Botanik znajdziecie na osiedlu Botanik, w hotelu Willowa, na samym końcu ulicy Willowej, tuż przy rondzie. Po przeciwnej stronie ulicy będziecie mieć bardzo fajny i wygodny parking. Czemu mam tylko takie ujęcie restauracji z zewnątrz? Nie wiem, nie pytajcie, nie mam pojęcia. Przyczepię sobie plakietkę, uczy się. Tutaj, tutaj w tym miejscu przyczepię sobie plakietkę, ona się dopiero uczy i bardzo proszę o wyrozumiałość, nie wszystkie ujęcia będą idealne, ale wracając do tematu, Bombardino Botanik mijaliśmy do tej pory kilka razy, zdarzało nam się i pamiętam, że za każdym razem zastanawiałam się, czemu tam w zasadzie jest tyle gości, bo gości zawsze było sporo, a restauracja jest, no nie oszukujmy się, jest na osiedlu, teraz jest już tam całkiem sporo bloków, ale jest też całkiem sporo domków jednorodzinnych i jest na osiedlu takim dosyć na uboczu Lublina. A jednak mimo wszystko na brak gości nie narzekają. No i nas to w sumie nie dziwi. Czekam, aż odkryję coś podobnego na swoim osiedlu, bo mieszkam na drugim końcu miasta. Bombardino Botanik ma danie inspirowane głównie kuchnią śródziemnomorską. Znajdziecie tam między innymi pasty, znajdziecie całkiem spory wybór pizzy, ale znajdziecie też ofertę lunchową, na którą tym razem my się skusiliśmy. Zupa plus danie główne za niecałe dwadzieścia złotych a dokładnie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Do tego dokładamy posiłek dla dziecka za piętnaście złotych. Cenowo dla nas to jest bomba. A jak z innymi aspektami? Jak wyglądały posiłki? Czy porcje były duże? Czy my się tymi porcjami najedliśmy? Jak wyglądał posiłek dla dziecka i czy dwa nasze małe maluchy się tym jednym posiłkiem na przykład najadły? Czy nie było zbyt słone? Czy miło spędziliśmy czas z dziećmi? Jak wygląda kącik zabaw dla dziecka? I czy Bombardino Botanik to na pewno jest restauracja przyjazna dzieciom? Po moim wstępie możecie się już domyślać odpowiedzi, ale oczywiście zapraszam Was do oglądania dalej. Pokażemy Wam też kartę, jeśli jesteście ciekawi, jakie inne dania tam znajdziecie i jaki jest przedział cenowy pozostałych posiłków. No ale my tu gadu gadu, cztery i pół minuty filmu już zleciało, a nie było jeszcze żadnego jedzenia. Wrzucam więc parę zdjęć na zachętę i będziemy lecieć dalej z kartą. Oferta lunchowa jest całkiem fajnie skomponowana. Każdego dnia mamy inną zupę dnia i każdego dnia możemy wybrać jedno z dostępnych czterech dań. Danie, pizzę, sałatkę lub makaron. Danie plus zupa dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Ofertę lunchową możecie zamawiać od poniedziałku do piątku od dwunastej do siedemnastej. A co jeszcze mamy w karcie? Mamy przystawki, mamy zupy, mamy dania główne oczywiście. Mamy sałatki, nie będziemy Wam tutaj wszystkiego wymieniać, myślę, że wszystko będzie bardzo dobrze widać. Są oczywiście makarony, są burgery, jest coś dla miłośników dań wege, cztery propozycje. Pizza to jest coś dla nas, no i jest menu dla dzieci, to również coś dla nas, spaghetti albo nuggetsy z kurczaka, czternaście dziewięćdziesiąt, piętnaście dziewięćdziesiąt, tak to wygląda. Gdy byliśmy w Bombardino za pierwszym razem, to był poniedziałek i zupa to był krem z warzyw z grzankami. Zupa bardzo smaczna, aczkolwiek dla nas jednak troszkę za słona, jednak w dziesiątkę trafiliśmy z daniami. Wybraliśmy dorsza z pire ziemniaczanym i surówką z kiszonej kapusty oraz pizzę, sos pomidorowy, mozzarella, boczek żurawina, ser wędzony. Tak wyglądała zupa. Porcje były spore, na pewno były najadliwe. Tak wyglądało danie z dorszem. Dorsz, spory kawał ryby, rybka soczysta, bardzo smaczna, dużo surówki. Ja jestem bardzo surówkowa, więc mi to odpowiadało. Pire też bardzo smaczne. No i rzut okiem na pizzę, na pizzy żurawina, ser wędzony, totalnie nasze smaki. Jesteśmy miłośnikami oscypków Zakopanego i gór. Jest jeszcze rzut okiem na salę. Sala jest bardzo przyjemna, jest dużo zieleni, dużo zielonych ścianek. Jest też przestronnie, zmieściliśmy się bez problemu z wózkiem i z dwoma krzesełkami dziecięcymi, a krzesełek jest więcej. Tak bardzo spodobało nam się Bombardino Botanik w poniedziałek, że postanowiliśmy wrócić tam ponownie, mimo że mamy do przejechania praktycznie całe miasto, wróciliśmy już w piątek. Czy też nam się tak bardzo podobało, czy też równie smacznie zjedliśmy i czy ostatecznie możemy Wam w pełni zarekomendować tą restaurację? Oglądajcie dalej.
W piątek zupą dnia było gnocchi, danie z pomidorów podawane tradycyjnie na zimno. Do tego zamówiliśmy dla naszych dwóch dziewczyn spaghetti. Ostatnio im smakowało, więc nie kombinowaliśmy. Długo walczyliśmy ze sobą, żeby nie zamówić dokładnie tego samego co w poniedziałek, czyli dorsza i pizzę z wędzonym serem, ale jednak, żeby było trochę inaczej, wybraliśmy jako danie makaron zapiekany z serem, z sosem serowym, a pizzę wybraliśmy z karty, była to pizza ze szpinakiem. Na pierwszy ogień idzie gnocchi. Tutaj muszę przyznać, że nie zjedliśmy go do końca, nie dlatego, że było niesmaczne, było naprawdę bardzo smaczne, po prostu pomidory w takiej ilości podawane na zimno to niestety nie są nasze smaki. Jako danie główne wzięliśmy tym razem makaron zapiekany z sosem serowym i tutaj porcja w pierwszej chwili, na pierwszy rzut oka wydała nam się dosyć mała. Zastanawialiśmy się nawet, czy nie będziemy musieli czegoś domówić do tego naszego zestawu, ale nie, makaron był całkiem smaczny, był sycący, no niemniej na kolana nas nie powalił, więc następnym razem z pewnością zdecydujemy się jednak na dorsza ponownie. Porcja spaghetti również była w porządku, wystarczyła bez problemu dla obu naszych córek w wieku dwa i pół oraz jeden rok. Nie mam zastrzeżeń co do smaku oraz poziomu doprawienia. No i pizza również smaczna, również bez zastrzeżeń. Tutaj widzicie bez kilku kawałków. Nie udało się jej ochronić przed naszym łasuchem, zanim zaczęłam nagrywać film. A teraz powiedzcie, z czym kojarzy Wam się restauracyjny kącik dziecięcy? Bo mi do tej pory kojarzył się ze stolikiem, z krzesłem, z kilkoma kolorowankami, z kredkami nie zawsze do końca zastruganymi oraz z kilkoma zabawkami. Tymczasem sala dziecięca Bombardino Botanik wygląda tak. Tutaj są stoliki, przy których możemy zjeść. Obsługa bez problemu przyniesie nam tutaj i kartę, i zamówienie, nie trzeba będzie nigdzie biegać. Pewnym mankamentem co prawda może być niedziałająca winda, ale wózek można bez problemu zostawić na górze przy recepcji. A tutaj mamy salę z zabawkami. Zabawki są naprawdę bardzo różnorodne i znajdzie się i coś dla młodszych maluchów, i dla starszych dzieci. Są zabawki kreatywne, są takie zabawki, żeby sobie po prostu poszaleć jak zjeżdżalnia. Jest dużo książeczek kolorowanych, znaleźliśmy też książki z naklejkami. Dajemy dużego plusa. Ostatecznie zgodnie stwierdziliśmy, że Bombardino Botanik bardzo nam się spodobało i pewnie jeszcze nie raz tam wrócimy. Podsumowując, w czwartek bardzo pysznie zjedliśmy, bardzo się najedliśmy, było bardzo fajnie, nie mieliśmy za bardzo czasu na bawialnię. W piątek za to to nie był nasz ulubiony zestaw. On nie był zły, też był smaczny, aczkolwiek to nie do końca nasze smaki, też się najedliśmy. Niemniej następnym razem jak pojedziemy, to na pewno ponownie wybierzemy dorsza i pizzę, ale za to spędziliśmy więcej czasu w bawialni. Wypiliśmy pyszną kawę, wypiliśmy pyszną lemoniadę, dzieciaki się wyszalały. Ostatecznie całe wyjście jest dla nas jak najbardziej na plus. Wam oczywiście też Bombardino polecamy wypróbować, choćby z uwagi na cenę. dwadzieścia złotych za danie plus zupę to nie jest dużo, a warto sprawdzić samemu na własnej skórze.
Dajcie nam znać, jeśli będziecie, jeśli wybierzecie się, zwłaszcza z naszej rekomendacji, to tym bardziej dajcie nam znać, czy podzielacie naszą opinię, czy też Wam się podobało, czy smakowały Wam te dania, czy Wasze dzieci wybawiły się też tak fajnie jak nasze. Jesteśmy bardzo ciekawi tego. No i oczywiście oglądajcie nas, obserwujcie, subskrybujcie. Ten film pojawi się na naszym Facebooku, na tablicy głównej, pojawi się na pewno na Instagramie, na I G T V, no i pojawi się na naszym YouTubie, którego cały czas dopracowujemy. W pewnym momencie YouTube też będzie hulał na pewno. Zapomniałam się pożegnać, tak więc jeszcze jedno cięcie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy nas oglądacie. Niedługo będą kolejne materiały. Tymczasem cały czas zapraszamy Was do trwającego nadal konkursu, konkursu, gdzie zapraszamy Was do cukierni czekoladowy. Materiał z cukierni czekoladowy też się jeszcze jeden pojawi, bo było o ciastkach, ale nie było o lodach, a lody też mają tam bardzo pyszne. No i co? No i ja się z Wami już żegnam i do zobaczenia w następnych materiałach, w następnych relacjach, w następnych zdjęciach. Cześć!